Rośnie sprzedaż smartfonów używanych, co mnie nie dziwi, dlatego patrzę na każdą półkę cenową, co warto w niej wybrać. OnePlus 7T to jeszcze stary, dobry OnePlus. Smartfon trzyletni, ale ze Snapdragonem 855+, OLEDem, teleobiektywem z dwukrotnym zoomem optycznym, o którym w wielu nowych drogich smartfonach można pomarzyć. Mój ojciec od jakiegoś czasu właśnie ten model używa i uważam, że w tym segmencie cenowym używka 7T jest naprawdę bardzo sensowna i warto brać go pod uwagę. Na pewno lepiej niż obecne nowe, tanie budżetowce. Gdybyście szukali czegoś świeższego, to można złapać Realme GT Master Edition i to w wersji z tymi fajnymi pleckami. Smartfon szybki, wydajny ze Snapem 778G. Jest tu oczywiście Super AMOLED i dosyć sensowne aparaty. Ten smartfon nowy też jest w dobrej cenie, dlatego na każdym polu warto się nim zainteresować. Budżet do 1500 zł. Pamiętajcie o Xiaomi Mi 10T Pro? To ten smartfon ze Snapdragonem 865, optyczną stabilizacją obrazu czy 108-megapikselowym głównym aparatem. Ma niestety tylko ekran IPS, ale za to odświeżany w 144 Hz. Smartfon swego czasu bardzo popularny i nadal wydajny. Patrząc na jego możliwości, to tylko po ekranie można byłoby więcej oczekiwać. W tej cenie akurat wielkiego szału nie widzę. Jako drugi smartfon mogę dodać OnePlusa 7T, ale z dopiskiem Pro. Jest to telefon z dawnym trendem wysuwania aparatu selfie z obudowy, za to wyświetlacz nie jest zanieczyszczony dodatkowymi elementami. Ekran jest zagięty, telefon ma trzykrotny zoom optyczny. Fajnie, że możemy dalej dorwać takie konstrukcje. No i 2000 zł. iPhone 11, ale z tymi smartfonami szczególnie uważajcie na rynku wtórnym. iPhony lubią być naprawiane, przerabiane i można trafić dobrego krapa. Natomiast jeżeli znajdziecie go na przykład od pierwszego właściciela z papierami, to iOS może wam to wynagrodzić. Może to nie jest najświeższy iPhone, ale i tak przed nim jeszcze wiele lat pracy za sprawą wsparcia Apple. To jest też iPhone już z szerokim kątem. Szkoda tylko, że ma ekran LCD, ale budżetówki tym się właśnie cechują, czyli oszczędnościami. Samsung Galaxy Note 10 Plus to bardzo ciekawy sprzęt, który, uwaga, ma 45W ładowanie i jest to ostatni smartfon z tak dobrym ładowaniem po zmianie polityki Samsunga. S22 Ultra nie liczymy, bo tam 45W jest sztuczne. Note 10 Plus ma kapitalny ekran, świetnie leży w dłoni, pomimo wymiarów. Jest S Pen, bardzo dobry zestaw aparatów z teleobiektywem oraz optyczną stabilizacją obrazu. Ma on aktualizację do Androida 12 i One UI 4.0, także tego nie musicie się bać.
Vivo X51 jest dosyć nietypowym smartfonem, nie ma głośników stereo, to jest największy mój zarzut. Za to jest kapitalny gimbal w aparacie i jest to model z kosmiczną stabilizacją. Jest świetnie wykonany, ale nie ma wodoszczelności. Ekran to konkret, zagięty, jeżeli ktoś lubi, to dodatkowy atut. Do tego fajna optymalizacja systemu Vivo i dbałość o detale. Biorąc pod uwagę, że można go wyrwać za około 1500 zł, to serio ciekawa opcja. Szkoda tylko, że w środku drzemie jedynie Snapdragon 765G. Możecie też zerknąć na Xiaomi Mi 10 bądź nawet 11, w zależności od okazji. To są smartfony, które nie występują w dużej ilości na rynku, ale w tej cenie to również bardzo fajna sprawa. Ogólnie każdy ex-flagowiec poniżej 2000, który ma około 2 lata, będzie bardzo atrakcyjną opcją. I do 3000 zł propozycje. W tej cenie już pojawiają się nowsze iPhony. iPhone'a 12 spokojnie możecie znaleźć, ale przechodzę dalej do mniej oczywistych urządzeń albo bardziej urządzenia. S20 Ultra przez temperatury nie jest najlepszym pomysłem, ale za to dorwiecie Note 20 Ultra. Smartfon kapitalny, fotograficznie jest to dalej czołówka, mimo upływu czasu. Jego jedynym problemem jest tak naprawdę bateria, która nie pozwala za bardzo szarżować. Używałem ten model prywatnie przez kilka miesięcy i jakoś się do niego przyzwyczaiłem. Dziesięciokrotny zoom optyczny jest sztosem, tak samo jak rysik, jeżeli potraficie z niego efektywnie korzystać. Takie są moje propozycje używanych smartfonów w tych przedziałach cenowych. Możecie też w komentarzu coś podrzucić innym, może zapomniałem o jakichś ciekawych telefonach? Dajcie znać. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.